Abyśmy nie zmarnowali tego dziedzictwa, abyśmy dumni byli z tych, którzy szli przed nami, aby ci, którzy idą po nas, nie musieli się wstydzić. Prośmy zatem także o błogosławieństwo dla nas, żyjących, przez wstawiennictwo Niepokalanej Matki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pod Twoją obronę
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać.
Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Boże, coś Polskę
przez liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki. Od nieszczęść, które przygnębić ją miały, przed Twe ołtarze zanosi błaganie, ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie.
Święty Wojciechu i Stanisławie, Najświętsza Maryjo Panno, Królowo Korony Polskiej, Święty Maksymilianie, patronie naszych trudnych czasów.
Kochani, czy poprosimy, czy uda nam się poprosić naszą wspaniałą orkiestrę policyjną, bo chcielibyśmy zaśpiewać teraz pieśń, którą zwykle śpiewamy. Dobrze. To znaczy my zaśpiewamy najpierw jedną zwrotkę naszej piosenki, a potem poprosimy na zakończenie o wiązankę pieśni. A tą piosenką, pieśnią, którą zawsze po przybyciu, to są oczywiście Przybyli ułani. Uwaga, wszyscy śpiewamy.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, stukają, pukają, puść panienko, stukają, pukają, puść O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, my Polacy, otwieraj, nie bój się, my Polacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty całe błonie, za nami piechoty całe błonie.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi?
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę zobaczyć byśmy radzi, Warszawę zobaczyć byśmy radzi.
Zwiedzić Warszawę już.